Klimakterium, klimakterium, Załapałaś?
Klimakterium, klimakterium. Załapałam.
Załapałaś, a dziewczynki wszystkie załapały?
Załapałam, tak.
No.
Cała sala załapała.
O, jaki materiał!
Klimaktyczna, seksowna.
A, fajne? No.
Halo, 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 halo. Seksowna. Henio.
Seksownaś.
Halo? Henio? No. No to ja jestem. Jak to gdzie jestem? No Heniek, Heniek, co ty nie wiesz, jaki, jaki kierunkowy wykręciłeś? No co? Heniek, posłuchaj. Nie, nie zwariowałam. Heniek, Heniek, a po co ty dzwonisz? Co tam w domu, co? Co, listonosz? Emerytury ci nie przyniósł? Przyniósł? No to dobrze, co? Podwyżka? Rewaloryzacja? Heniek, ile? Oj, trzysta siedemdziesiąt pięć! No to cudnie! Ile? A trzy siedemdziesiąt pięć. No widzisz, Henio, to jest za wysługę lat. A sąsiad dostał jeszcze mniej. Widocznie sąsiad miał mniejsze zasługi. Jak to co robimy? Heniek, ja nie będę ci teraz mówiła, co my tutaj robimy. My robimy tu różne rzeczy. To, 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 to. No. Powiem ci, jak wrócę do domu, no. Ale nie mogę teraz. Bo mi przeszkadzasz, no. Tak, pa. Cześć, pa. Pamelka to działa, patrz na Malinkę.
Wiem.
Będziemy ją czarować, ja będę mówiła Malina, a ty uuu. Malina. Tak wiesz, czaruj, tak uuu. Malinka ma śliczną skórę, piękną cerę. O, Malinka.
Przyjrzyj się dobrze.
Co? Co? Co, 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 co?
Zmarszczki, tysiące zmarszczek.